No dzień jak co dzień, jeden nubek tylko tu pracuje, więcej pracowników nie mam, bo nikt nie chce tu. Ej, co ty tu robisz, Sajmon?
Czy ja jestem ślepy, czy ty masz takie małe osoby? A czy ty masz jednego nubka tylko?
No ale... My dopiero zaczynamy, no spokojnie, czemu się...
Ja wiedziałem, że ty zaczynasz, ale żeby je...
Nie, no nie, ale będzie chyba więcej.
A, dobra, nie, jak dorośniesz, kiedyś to daj znać.
No i sobie poszedł. Dobra, widzowie, słuchajcie, każda jedna łapka w górę to jeden nubek więcej, dlatego zostawcie łapkę w górę z subskrypcją i oglądajcie do końca, to może kiedyś zbudujemy coś ciekawego. Tak jak widzicie, mam niesamowicie dużo pracowników i oni budują mi różne dziwne rzeczy. Nie mam ogólnie pojęcia, do czego to służy, ale tak jak widzicie, zarobiliśmy już 22 tysiące. Pograłem chwilę w tą grę i chciałbym dzisiaj przejąć po prostu wszystko. Mam już ukończone 41% projektu i muszę sobie właśnie w tym momencie chyba dokupić wszystkie nubki, o ile będzie mnie w ogóle na to stać. 39, 40, 44 nubki mam. Myślę, że tyle nam na razie starczy i oni będą mi tu budować mega szybko. Obok mnie tutaj chyba jest gdzieś Sajmon. No Sajmon, co tam, jak tam ci idzie?
A no bardzo dobrze, że patrz, jakie bolidy składamy z moją ekipką. A ty co tam?
Czemu tu są jacyś więźniowie? A nie, oni tak strasznie dziwnie wyglądają, ale...
Ja się tam więziłem, po prostu we Francji jesteśmy, w Paryżu.
A faktycznie, we Francji jesteś, ja jestem jeszcze w USA. Czy ty budujesz jakieś wyścigówki nielegalnie, co?
No, jak nielegalnie, one będą jeździć po torze, będą jechać 300 na godzinę.
No przecież widać, że... No takie jakieś cwaniaczki takie dziwne są. Dobra, wiesz co? Ej, właśnie, jeden zbudowałeś dla mnie, jeden dla siebie, a jeden dla Fairouta. Fajne, fajne kolorki wybrałeś.
Tak, ale musisz go ode mnie odkupić, jeśli chcesz.
Jak odkupić? Co ty sobie myślisz? Myślisz, że będę od ciebie coś kupować?
A co ty myślisz, że za darmo ci dam?
No ja myślę, że dasz mi za darmo, no to zaraz sobie go wezmę, tam go skończ mi budować, a ja zobaczę, jak tam idzie.
A, no to dobrze myślisz, to weź sobie, Jerry.
W ogóle, Sajmon, co to jest? Powiedz mi, co oni budują tutaj u mnie? To jest jakaś wielka, biała wieża.
No Jerry, ty tutaj powinieneś... Ile ty masz nubków?
<laughs> To mega dużo, a ty ile masz? Co to jest? Ty masz chyba z 10 nubków, ja mam 44, co tu się dzieje w ogóle? I buduję jakąś wieżę. Może to są jakieś schody do nieba? Nie mam pojęcia, o co w ogóle z tym chodzi, ale będziemy musieli sobie zbudować wszystko i ja sobie kupiłem Game Pass, w którym mam pieniądze razy dwa. Mogę sobie pokupować coś jeszcze, tutaj mamy double profit i teraz, patrzcie to, kup to szybko. Ile będę kasy teraz dostawać z tego? O kurde. Dobra, 6000 zaraz z tego będzie, to już jest powoli mega dużo, sobie to odbiorę i możemy sobie tutaj kupić jeszcze jakiegoś speeda, strength, czyli dobra, to sobie też kupimy, to będziemy silniejsi chyba. Za 2300 takie jedno, 4700. Dobra, kupimy sobie to, bo to nam się na pewno przyda. Chciałbym, żeby oni byli jeszcze troszkę szybsi i na to też nas stać. Dobra, 15% szybkości. Ej, jestem ciekawy, jak mieli tak 40 poziom, to oni biegali tak szybko, że to była jakaś masakra. Nie wiem, co mogę jeszcze kupić. Pieniędzy niestety sobie kupić nie mogę. Mogę sobie kupić speeda razy 2, to kosztuje 99 robux. Kurde, dobra, może potem to kupimy, zobaczymy. Sajmon, to gdzie te moje wyścigówki? Co odebrać chciałem? Wszystkie trzy.
Odebrać, a no tak. Szybciej, szybciej, Jerry, no już by
Co, ty już coś nowego budujesz? No co tu się tu dzieje? Nie wiem, dziwne to.
Coś z drewna stawiają. W ogóle co na tej mapie jest? Możemy sobie pójść jeszcze posprawdzać. Tu są jakieś dziwne rzeczy. W ogóle tu nie ma nikogo innego, tylko my pracujemy na tej mapie. A co tam na końcu jest? I patrzcie, co tutaj się tak świeci. Pójdziemy sobie tutaj na koniec i tutaj jest teleporter. Do czego jest ten teleporter? Do czego to służy? Dobra, wchodzimy w to i uwaga! Zrób wszystkie projekty. No jak ja mam wszystkie projekty zrobić? Czy ja mam dopiero 50% pierwszego projektu? Dobra, ale ten pierwszy projekt sobie zaraz skończymy. Ja idę teraz dokupić pracowników, odebrać pieniądze i zaraz będziemy mieć 100%. Zobaczcie, uda nam się. O kurde, wróciłem z powrotem do siebie i mam 30 tysięcy.
Nie, nie, nie zdążę na pociąg, nie zdążę na pociąg, szybko.
O, właśnie, no pociąg budujemy, zobacz, jak to ładnie wygląda. Mam kolejne 30 tysięcy, dobra, wszystko, za wszystko kupujemy sobie nubki, pyk, pyk. Ile jest maksymalnie? No już mnie nie stać, mam 49, a 50 jest chyba maksymalnie. Dlatego zaraz sobie jeszcze kupimy i ogólnie pomyślałem, że możemy sobie kupić speeda razy 2, więc kupujemy sobie speeda razy 2 i jestem mega ciekawy, jak szybko oni będą teraz to zbierać. Zobaczcie, jak oni szybko tym młotkiem w ogóle uderzają. No i kiedy oni pójdą wreszcie po jakieś materiały? Tutaj budują teraz nam statek. Jak oni biegają szybko, zobaczcie, co tu się dzieje. Sajmon, jak tam twoi, co?
Co ty kupiłeś?
Zobacz, ja tam idę zobaczyć w ogóle, co ty budujesz. Moi są tak szybcy teraz, jak oni szybko pieniądze zarabiają. Dobra, zaraz sobie pokupuję więcej. Czy ty budujesz jakiś sklep z jedzeniem?
Tak, Jerry, chciałbyś coś kupić może na koszt firmy?
A no pewnie, pewnie, na koszt firmy jeszcze, to ja bym chciał wszystko, jak na koszt firmy.
To bierz sobie.
Cały sklep, no i git, patrzcie, mamy cały sklep na koszt firmy, wszystko za darmo. Co to, jakieś ciasteczka? Turciki jakieś.
Tak, ale na twojej firmy.
Dobra, to są Francuzy, oni pewnie dosyć... Co?
Na koszt twojej firmy.
Jak mojej firmy, co ty sobie myślisz, że ja...
Twojej firmy.
Dobra, moi skończyli już pociąg, w ogóle jak oni szybko teraz pracują. Mamy już skończone 66%, dlatego myślę, że damy radę zaraz to zrobić. 7000, czy 50 nubków to jest maksymalnie? Zaraz sobie zobaczymy. Odbieram teraz te pieniądze i kupuję ostatniego nubka. No dobra, chyba jednak da się jeszcze więcej, ale mam 50, tyle ich starczy. Co to znowu jest? Czy ja buduję jakąś galerię? Czemu ta galeria jest pod ziemią? Dobra, nie wiem, przecież ja nie wiem w ogóle, co oni tu budują. Dziwne to jest naprawdę. Jaki ogromny wieżowiec.
Jerry, Jerry, Nubku, chodź, chodź, Nubku.
Ale gdzie ja mam iść? Ty widzisz, co tu się buduje?
Właśnie widzę, wysokie, ale nieważne, chodź, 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 chodź.
To jest ogromne, co tu się dzieje. Gdzie ja mam do ciebie iść, co? No przecież byłem tam już wcześniej.
Pokażę ci, tak, o, czekaj, idę do się pokażę ci coś fajnego, chodź.
O, idziesz do mnie, co ty mi chcesz pokazać? Zobacz, mój wieżo... Dobra, chyba już skończyli go budować, nieważne. No idę już za tobą, co tam niby jest na końcu? Co? Przecież ja już tam byłem.
No to teraz, Jerry, tutaj chodź.
No idę, idę i co tutaj takiego jest?
I będziesz mógł na nowy region pojechać.
Będę mógł na nowy region pójść, no dobra, zobaczymy. Mam 66% dopiero skończone i uwaga, wchodzimy. Oszukałeś mnie. Czy to miał być jakiś prank, co? Dobra, wiesz co, ja sobie tu jeszcze poczekam. Jak skończą mi tamten projekt i nie będę mógł wejść, to nie wiem, no będę musiał go jakoś skończyć wreszcie. Wracam z powrotem do siebie.
Jerry, ale masz nóg, bo nie skończyli budować jeszcze.
Co to jest? Dobra, nie skończyli jeszcze budować, ale to jest naprawdę wielkie. Ja w życiu nie widziałem tak wielkiego budynku w tej grze. I oni go zaraz skończą i może wreszcie dostanę to swoje 100%. Tylko czemu on jest pod ziemią w ogóle, ten budynek? No może mam trochę nieogarniętych tych budowniczych, ale patrz, jak to wygląda. Już go kończą, już go kończą. Ostatnie elementy na samej górze. 20 tysięcy, a oni mogą być w ogóle jeszcze szybsi. Czekajcie, ja zrobię, żeby oni byli jeszcze szybsi, bo to jest chyba za mało. Pójdziemy sobie tutaj i Upgrade'ujemy to za 20 tysięcy. Okej, ulepszyłem już na maksa jak się dało. Teraz oni powinni być tak szybcy, że to jest masakra. Zobaczcie, jak on szybko biega, co to jest w ogóle? Właśnie skończyli budować mój budynek i zarobili mi za to, no może nie jest jakoś mega dużo, ale jestem ciekawy, co tam jeszcze buduje Sajmon. Sajmon, co to jest? Co ty budujesz? Czy ty budujesz jakiś samolot?
To jest, Jerry, nowoczesny wózek sklepowy, chodź, zademonstruję ci.
A, nowoczesny wózek sklepowy. No całkiem ciekawie wygląda.
Tak, widzisz, tutaj masz kółeczka, proszę bardzo. Tutaj wkładasz produkty.
Fajnie. Kółka się same kręcą, widzę. Automatyka, cała tutaj, technologia nowa.
Tak.
Dobra, może ja wejdę do środka. I co tu? Co to jest w ogóle? Nie wiem, dziwne te rzeczy budujecie. Wszystko jest w ogóle dziwne. Moi znowu budują jakąś ścianę wielką. Aha, dobra, to chyba jednak będzie jakaś wielka galeria. Ale mam już 75%, zaraz uda nam się to skończyć. Dobra, poczekamy chwilę, zarobię trochę pieniędzy, oni skończą to budować i zaraz do was wrócimy.
Jerry, co to jest za jakieś wielkie coś?
A właśnie buduję sobie nowy dom, podoba ci się? Taka wiesz, biały domek fajny. Co tam myślisz?
A dla mnie dom, Jezu, dzięki, Jerry.
Co dla ciebie dom? Wypadł z mojego domu, czemu tu w ogóle wchodzisz? No w środku jest jeszcze pusty, ale zaraz go skończymy, patrz.
No to tak, jednak sobie go zabrać, Jerry, ja tu nie chcę.
Mogę ci pokazać przód, chodź tutaj do przodu sobie zobacz, bo z tamtej strony jest tył. I zobacz, jakie to jest wielkie wejście.
A, ale pałac zbudowałeś.
No, to jest mój biały dom, prywatny taki, widziałeś? Chciałbyś taki mieć? Tutaj jest wejście, tu kurde troszkę pusty jest w środku, ale zaraz go skończymy, patrz, oni już go powoli kończą, już ostatnie tutaj ścianki budują i tak szybko to się dzieje, że to jest jakaś masakra.
Pewnie.
Dobra, wiesz co, odbiorę sobie jeszcze 20 tysięcy i kupuję w tym momencie ostatnie nubki, bo to jest już za drogie. 10 tysięcy za jednego nubka płacę, to jest naprawdę niesamowicie dużo. I w ogóle, jak tam twój... A, wózek. Ty nie miałeś budować wózka, Sajmon?
To jest Jerry wózek, ty widzisz, tutaj masz takie skrzydełka zrobiliśmy.
Przecież to jest jakiś samolot dziwny! Tylko przodu chyba nie ma.
No, Jezu, samolot czy nie samolot, do sklepu nim wjedziesz.
Ej, ale ten samolot jest taki malutki, ci zobacz, jakie on ma malutkie okienka. No chyba nie stać was na duże samoloty, mnie stać na duże projekty. No sam widzisz, jaki tutaj mamy wielki dom. Oni tutaj wszystkie okna stawiają i co się tylko da. Kolejne 4,5 tysiąca. Wreszcie udało nam się uzbierać 100% projektu. Wreszcie wszystko skończyliśmy i tak jak widzicie, mogę iść do teleportera. Dlatego wchodzimy do niego, uwaga, 3, 2, 1, 0. I co się teraz stało? Gdzie mnie teraz przeteleportowało? Czemu tu jest pusto? Czemu tutaj nic nie ma? Gdzie są moje pieniądze wszystkie? Przecież to jest jakieś oszustwo. No nie, czy ja muszę zaczynać od nowa? Tak, mam jednego nubka i nie mam w ogóle pieniędzy. Nie, wszystko straciłem.
O, Jerry, co się stało w swoim domu? Gdzie ty?
Co ty budujesz? Co to jest za wielkie coś?
<laughs> Już go przegrałeś. <laughs> O, Jerry.
Nie, no oszustwo to był ten projekt. Co ty budujesz w tym momencie? A wiesz co, już dobra, już nawet mi nie mów.
Jerry, ja nie mogę być dłużej, buduję sobie swój dom, który zostanie.
Wszystko przegrałem. Co, kto to w ogóle jest? Jak ty wyglądasz? Czemu pracują u mnie jacyś... Nie wiem, nie mam pojęcia, co się stało. Wszystko już straciliśmy, ja już nie mam nic. Dobra, nie no, to już jest koniec.